Jeżeli myśleliście tak jak ja, że to czwarty odcinek, ten z wycieczką krajoznawczo-zapoznawczą, potrafił przeorać emocjonalnie, to nic nie wiedzieliście, bo ten ostatni to jest szczyt szczytów i boję się, co będzie po prostu dalej. I tak sobie siedzę i tak sobie patrzę w te moje notatki i mam wrażenie, że absolutnie nic nie wiem, bo okej, skupiliśmy się teraz na wątku głównym, na tej głównej linii fabularnej i faktycznie coś zostało tutaj dołożone i są pewne odkrycia, które bulwersują, które powodują mnóstwo, mnóstwo emocji, ale czy pchnęliśmy fabułę do przodu? Czy to w ogóle jest istotne? Czy ją pchnęliśmy w ogóle do przodu? Bo sporo rzeczy wywróciło się tak totalnie do góry nogami. Ja wcześniej w ogóle nie dopuszczałam do siebie myśli, że Gemma, że faktycznie ta Gemma, którą Mark pokochał, którą poznał na uczelni, żyje. W ogóle wyparłam to, w ogóle nie miałam pojęcia, że coś takiego może się tutaj pojawić, a jednak można przypuszczać, że w ogóle żadnego wypadku nie było, że od samego początku, praktycznie od momentu, gdy się poznali, gdy zaczęli starać się o dziecko, gdy dotarli do tej kliniki leczenia niepłodności, Lumon zaczął tutaj pociągać za sznurki i jest w tym coś tak totalnie tragicznego, że wszystkie inne kwestie schodzą na dalsze plany. No ale zacznijmy sobie od początku, albo właściwie nie od początku, bo nie chciałabym, żeby ten materiał był chronologiczny. To jest, że idziemy sobie po kolei, tak jak to było w odcinku, klatka po klatce. Ja już sobie to przerobiłam, przeszłam klatka po klatce i wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, jeżeli chodzi o ten odcinek, jeżeli chodzi o formę mojego materiału. Wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem, a przynajmniej mam taką nadzieję, będzie przejście sobie po głównych wątkach i na podstawie tych głównych wątków wyciągnięcie jakichś wniosków. Zobaczymy, jak wyjdzie, ale te główne wątki faktycznie nadają jakąś strukturę tym nieco chaotycznym wydarzeniom. Nie w złym tego słowa znaczeniu, ale jednak mamy odwróconą oś zdarzeń, więc trzeba przyjąć jakiś punkt centralny albo jakieś punkty centralne. I na pierwszy ogień idzie Chikhai Bardo, czyli tytuł odcinka. Zresztą nie tylko tytuł odcinka, bo ten termin faktycznie pada w toku zdarzeń i wydaje mi się, że to jest niesamowicie istotne w kontekście tego, kim jest Gemma, W co, w kogo zamienia się Gemma i jaki ton został nadany wydarzeniom w związku z tym, co planuje Lumon. No bo właśnie, sam tytuł Chikhai Bardo, termin, który wywodzi się z buddyzmu, ale nie odnosi się tylko do buddyzmu, o czym zaraz. Odnosi się do dialogu, jaki mają Gemma i Mark w swoim domu, w domu, w którym, dookoła którego nie ma zimy, tylko świeci słoneczko, w ogóle sielanka utopia. W tę sielankę i w tę utopię wkradają się gorsze momenty, ale nadal jest to zupełnie inny klimat. O klimacie i kolorystyce też będzie tutaj osobny rozdział. Zmierzam tym do tego, że na stole rozłożone są te same karty, które pojawiły się w pierwszym sezonie w dziale optyki i projektowania. Dosłownie te same karty. I okazuje się, ja sobie dopiero to uświadomiłam, jak sobie teraz właśnie przechodziłam klatka po klatce, że to przyszło pocztą. Te karty przyszły pocztą, bo Gemma musiała się znaleźć na liście adresowej Lumona. Mówię Lumona, bo można powiedzieć praktycznie z pełnym przekonaniem, że o Lumona tutaj chodzi. Po tym właśnie jak zapisali się do kliniki leczenia niepłodności. I mamy ten formularz, który wypełnia Gemma i początkowo wzrok przesuwa się w stronę nazwiska Gemmy, bo jest zasłonięte, nie pokazują nam, jak ma na nazwisko, więc można przypuszczać, że to jest istotne, ale w lewym górnym rogu tego formularza pojawia się kropelka, symbol Lumona. I już potem można było przypuszczać, że coś jest nie tak. Druga kwestia to to, że w tej klinice leczenia niepłodności pojawia się doktorek, który również pracuje w Lumonie. Ten, który odbierał przyrządy dentystyczne z działu optyki i projektowania i wynosił do holu eksportowego, więc to jest kolejny element, ale wydaje mi się, że w ogóle to nie jest aż tak istotne. Najbardziej istotne jest to, co nie jest powiedziane wprost, czyli że Gemma dostała te karty i zaczęła wypełniać ankietę, zaczęła analizować te karty i wydaje mi się, że to odesłała, odesłała to rozwiązanie i to dało powód Lumonowi, żeby później ją uprowadzić, że wcale żadnego wypadku tutaj nie było, że to wszystko jest upozorowane, bo pasowała im do profilu. No ale wróćmy sobie do samych kart i tego, co one ze sobą niosą, jaki jest kontekst, bo kontekst jest tutaj niesamowicie szeroki i ze względu na to, co mówi Gemma i jak wyglądają w ogóle te karty, bowiem zwracają uwagę, znaczy Gemma zwraca uwagę w dialogu z Markiem, że to nie jest dwóch mężczyzn, którzy walczą ze sobą, tylko to jest jeden mężczyzna, który walczy ze sobą i dochodzi do śmierci ego. I Gemma podkreśla, że wydaje jej się, że to jest jeden mężczyzna, raz przez swoje badania, więc mamy ten kontekst też szerszy, a dwa po prostu prozaicznie mają tę samą fryzurę, więc z powodzeniem można to odnieść do konfliktu, przeciągania liny na linii innie outie. No i właśnie, tutaj padają słowa, dwa terminy właściwie. Chikhai bardo, odnoszący się do buddyzmu i śmierć ego, odnoszący się do Junga, do Freuda i do mojego ulubionego ostatnimi czasy Josepha Campbella i jego podróży bohatera, więc w ogóle ten odcinek rozdzielenia ma dla mnie jeszcze szersze, jeszcze większe znaczenie, bo ostatnio w materiale o anime, o anime bohaterkach właśnie odnosiłam archetypy postaci do podróży bohatera Campbella. I właśnie w tej podróży bohatera, która zakłada, że bohater wyrusza w podróż i przekracza próg między znanym a nieznanym, również pojawia się śmierć ego w kontekście śmierci fizycznej albo metaforycznej, która prowadzi do transformacji tego bohatera. Często przekroczenie progu jest wykonane przy użyciu jakichś sił nadnaturalnych, przy wsparciu jakichś sił nadnaturalnych. W każdym razie prowadzi to wszystko do jakiejś formy śmierci, pokuty, odkupienia i transformacji. I to samo właśnie mówi buddyzm i to samo właśnie mówi Jung w kontekście śmierci ego. Śmierć ego to ma być całkowita utrata subiektywnej tożsamości, transformacja psychiki, forma poddania się. I bardzo w tym kontekście podobała mi się definicja, którą proponuje Daniel Merkur i pozwolę sobie ją tutaj przytoczyć, że jest to bezobrazowe doświadczenie, w którym nie ma poczucia tożsamości osobistej. Bezobrazowe doświadczenie, raz, w którym nie ma poczucia takiej zwyczajnej tożsamości osobistej, albo nawet niezwyczajnej. I z powodzeniem to wszystko można odnieść do tego, co dzieje się w siedzibie Lumona, do tej serii testów, jakiej jest poddawana właśnie Gemma, że ona przechodzi przez te pokoje, przez te sześć pokojów każdego dnia i w tych pokojach dochodzi właśnie do takiego bezobrazowego doświadczenia w kontekście jej bazowej psychiki, bazowej tożsamości. Wymazywana jest jej ta bazowa tożsamość, gdy wchodzi właśnie do tych pokojów i przeżywa rzeczy tragiczne, przeżywa strachy, przeżywa lęki. Mamy wobec tego taką fazę między życiem a śmiercią, bo ona jest zawieszona między tymi wymiarami, więc w ogóle podróż Gemmy po zaświatach, o tym też troszeczkę powiem jeszcze więcej, można przyrównać do podróży bohatera, którą rysuje Campbell i właśnie tam pojawia się śmierć ego. Jeszcze do tej śmierci ego tutaj nie doszło, ale jesteśmy u progu i tutaj chciałabym się właśnie odnieść do buddyzmu, o którym nie mam takiej szerokiej wiedzy, bo nie czytałam aż tak dużo jak o podróży bohatera Campbella, ale chikhai bardo to jeden z etapów, jest sześć etapów, więc to też jest znamienne, bo mamy sześć pokojów, sześć etapów i chikhai bardo jest to czwarta faza z sześciu. Trzy pierwsze fazy to jest Kienai, Milam, Samten, przynależą do życia, następnie trzy kolejne fazy, Chikai, Chonei i Sitpa, przynależą do śmierci. Więc jakby ona już przekroczyła ten próg, próg, o którym mówi Campbell między innymi, i znalazła się w fazach przynależących do śmierci. Tylko że ta ostatnia faza, szósta, Sitpa, to nie jest tak do końca śmierć, bo doczytałam sobie, że Mogą ją przeżyć tylko osoby szkolone, te, które medytują, te, które siedzą w temacie, tak upraszczając to wszystko, żeby nie zagłębiać się w jakieś niezrozumiałe terminy. Zmierzam tym do tego, że one mają w ten sposób pewną fazę odrodzenia i to się niesamowicie spina z rozmowami Drummonda z doktorkiem i z odczuciami właśnie doktorka względem Gemmy, bo on ją bardzo lubi. I to też mi bardzo pasuje do tego, ja zawsze staram się zwracać uwagę na to, co się pojawia przed odcinkiem, jak jest zapowiadany odcinek, więc tytuł jest bardzo ważny i właśnie ta zapowiedź. I w tej zapowiedzi pojawiają się słowa Milkshake'a do Marka, że jak to było? Że Mark miał powiedzieć, że dławi się duchem Gemmy, a w ogóle duch w buddyzmie i w ogóle w tych fazach Bardo jest niesamowicie istotny, ten wewnętrzny duch, który ulega transformacji. I właśnie w tej szóstej fazie wewnętrzny duch, świadomość ma się zamienić w niejakie ciało mentalne. Przenosząc to na grunt lumonowy i na historię Gemmy, można zacząć się wobec tego zastanawiać, co Lumon w ogóle ma na myśli, do czego to wszystko prowadzi, bo ja zaczęłam wątpić i kwestionować absolutnie wszystko. I na pewno trzeba to odnieść do pokoju Cold Harbor ze względu na kilka elementów. Przede wszystkim w tym odcinku pojawia się rozmowa Gemmy z tą kobietą, która ją prowadzi pomiędzy pokojami i otwiera te pokoje odciskiem ręki, pobierana jest krew, więc pewnie to jest, tak dochodzi do identyfikacji w ogóle człowieka, więc tutaj mamy system zabezpieczeń w ogóle na totalnie wysokim poziomie. To nie jest zwyczajna czarna karta, dyskietka, tylko właśnie chodzi tutaj o krew. I ona ją pyta o to, co chciałaby odczuwać, więc to jest wybór między Sodomą a Gomorą, gdyby doszło do lawiny błotnej i znalazłaby się w tej lawinie błotnej. I ona pyta ją, czy wolałaby się dusić, czy wolałaby się topić. To jest tragiczny wybór, no bo jak się topisz, to też się dusisz, woda zalewa płuca. Więc wydaje mi się, że Cold Harbor może być połączony z tym właśnie. Nawet nie z samą lawiną błotną, ale z kolejnym strachem Gemmy, tak jak wcześniej był dentysta, było to pisanie kartek świątecznych, co tam jeszcze było? Turbulencje w samolocie. Więc Cold Harbor ma się opierać na strachu przed śmiercią w konkretnej formie i wydaje mi się, co w ogóle jest niesamowicie mroczne i tragiczne, jak sobie o tym myślę, to jest mi jeszcze gorzej, że wtedy właśnie będzie poddawana serii testów mających na celu przejście śmierci w rozdzieleniu, w formie rozdzielenia, gdy ten chip jest aktywowany i przechodzenie tej śmierci raz za razem, czyli śmierć, odrodzenie, śmierć, odrodzenie i reakcje i sprawdzanie, co się dzieje wtedy z tożsamością, właśnie jak w tej szóstej fazie Bardo. Jeszcze w ogóle warto zwrócić uwagę na sam obraz karty, nawet nie na śmierć ego i na chikhai bardo ten termin, ale na sam obraz, bo on jest spójny Z tym, jak ćwiczy Gemma. I doczytałam sobie, że jest to powiązane również, a jakże, z buddyzmem i mamy tam do czynienia z historią o miłości, bowiem Sati, córka króla Dakszy, zakochała się ze wzajemnością w Shivie, jest to bóg rozkładu, na co Daksha zareagował po prostu bardzo, bardzo źle, praktycznie wyrzekł się córki, no i córka zrobiła mu o to wyrzuty, czemu wzięła ślub, on nie dał błogosławieństwa i nigdzie nie zaprasza teraz tego jej męża. Na co Daksha oczywiście się zirytował, Sati też się zirytowała i, i co, jak to bywa w tego typu historiach, stanęła w płomieniach. Dowiedział się o tym natychmiast ze względu na takie połączenie mózgowe Shiva, który zdecydował się, że sam wymierzy sprawiedliwość temu królowi Dakszy i przywołał wówczas wojownika, który nazywa się Virabhadra. Musiałam sobie spojrzeć w notatki, bo nie pamiętam takich rzeczy, po prostu, bo nie siedzę w temacie. I ta poza, która pojawia się na tej karcie z optyki projektowania, to jest poza drugiego wojownika, druga poza wojownika Virabhadry. Przywołał tego Virabhadrę, który pomógł mu pokonać króla Dakszę, dekapitował tego króla i dotarło do niego, co on w ogóle tragicznego zrobił. I wtedy zdecydował, że w miejscu, gdzie jest ta głowa, teraz umieści głowę, uwaga, uwaga, bo to bardzo ważne, kozy. Więc tak podsumowując, to wszystko się spina. Gemma jest w tej pozie. Gemma wypełniła ten formularz, najpewniej go odesłała. Gemma jest w bazie Lumona, który odpowiada za tę klinikę niepłodności. W tej klinice niepłodności pojawia się też ten doktorek niesławny. No ale dobrze, wystarczy, zejdźmy sobie z tych filozoficznych kwestii przynajmniej na chwilę, bo chciałabym też się skoncentrować na kolorystyce. Twórcy wielokrotnie mówili, że kolorystyka, klimat, ciepło, zimno kadrów ma znaczenie. No i faktycznie widać to w tym odcinku, że po raz pierwszy w ogóle mamy tak niesamowicie ciepłe kadry, nawiązujące, no nie wiem, do serii Przed wschodem, zachodem słońca, lekkie ziarno, bardzo przyjemnie się to ogląda. Jeszcze bardziej to wszystko jest przez to bolesne, przez to, jaka była relacja Marka i Gemmy, przez to, że wiemy, że Gemma żyje i jest torturowana, bo trzeba tak powiedzieć. I mamy to zestawienie na bazie kontrastu, że mamy te ciepłe, ziarniste kadry, gdy jest sielanka, potem trochę mniej sielanka, ale nadal jest ta miłość, ognisko domowe i zimne kadry w siedzibie Lumona, zimne światło, niebieskie światło, zero ciepłego światła. No i normalnie to jest przecież wieczna zima, a teraz po raz pierwszy mamy zaprezentowaną wiosnę, lato, ciepełko, kwiaty, kwitnące drzewa, magnolie i z tego biorą się też takie zabawne sytuacje, ale też przez to jeszcze bardziej bolesne, bo gdy się poznali, zbliżyli do siebie, to Mark usłyszał, że Gemma lubi mrówki i on jej te mrówki faktycznie przyniósł, a ona miała na myśli, że nie ants, mrówki, tylko plants, rośliny. I faktycznie w, tych, w tym ich domu jest mnóstwo roślin, czy to w ogrodzie na zewnątrz właśnie te magnolie, czy lilie, czy w domu są maranty i ona troszczy się o te rośliny i schodzi później do podziemi niczym Persefona. Więc to nawet nie jest tylko nawiązanie do Orfeusza i Eurydyki, tylko właśnie jeszcze pojawia się Persefona, ale w tej historii Mark nie jest Hadesem. Do tematu roślin jeszcze sobie trochę wrócę, bo jest jeden element, jedna roślina, która wywołała u mnie pewne skojarzenia. Wydaje mi się, że ma to przełożenie na fabułę, ale przede wszystkim pojawiają się poza tym kontrastem pewne paralele pomiędzy zdarzeniami i przynajmniej są dwie takie narzucające się. Pierwsza to, gdy Gemma w tę tragiczną noc wychodzi i mówi Markowi, że go kocha, na co on od razu nie odpowiada, bo jest pogrążony w pracy, mnóstwo stresu i nie dociera to do niego, jest w swoim świecie. I on szybko się ogarnia, odpowiada jej przed wyjściem, że on ją też, ale no jest ten poślizg w temacie. I to samo, tylko z innym wydźwiękiem, dzieje się w pokoju Allentown, w projekcie Allentown, gdy ten creep mówi właśnie Gemmie, że ją kocha i liczy na to, że ona mu odpowie, bo odgrywają właśnie to małżeństwo. Więc kontekst jest zupełnie inny, ale jednak ta paralela się pojawia, jakby te rzeczywistości się przelewały, czy celowo przez Lumona, czy jednak chip był nieszczelny w innych sytuacjach. Kolejna paralela to to, że Mark biega jak oszalały po jasnych korytarzach. Jest bardzo widno w pierwszym odcinku, gdy biega jak Tom Cruise i on uczył się zresztą, oglądając Toma Cruise'a właśnie, jak ma biegać, jak się powinno biegać. A gdy Gemma próbuje wydostać się z siedziby Lumona, z tych podziemi, to tam jest ciemno i ona porusza się po omacku, więc też jest zestawione to na bazie kontrastu. Jest ta paralela pomiędzy zdarzeniami, że on próbuje coś osiągnąć i ona również. I cel jest bardzo, bardzo podobny, ale okoliczności zupełnie inne. I tak już kończąc ten wątek kolorystyki, to chciałabym zwrócić uwagę na końcowe sceny w ogóle odcinka, tak w ogóle nie chronologicznie, zróbmy to tym razem, bo jest bardzo ciepłe światło, które pada na Marka. On sobie przypomina te wszystkie sceny, to jakby dzieje się w jego śnie, gdy mózg się reintegruje i jest ciepłe światło, nie aż tak cieplutkie, jak właśnie w tych flashbackach, w tych scenach retrospektywnych, ale jest miło, jakby coś się miało zmienić, jakby był ten promyk nadziei, jednak mam nadzieję, że nie złudny, bo nie jest to ostre, zimowe światło, tylko właśnie takie miłe, letnie albo przynajmniej wiosenne. No i dobra, temat kolorystyki sobie zakończmy, bo wydaje mi się, że nie ma tutaj niczego więcej do powiedzenia, ale wydaje mi się, że jak coś na ekranie pojawia się na dłużej niż za kilka sekund, to to ma znaczenie. Jak jest jakieś zbliżenie i albo twórcy chcą nas wciągnąć w jakąś grę, albo rzucić trop, który się nie sprawdzi, ale warto zawsze te tropy przeanalizować. I tak właśnie tutaj pojawia się bardzo dużo na temat roślin. Gemma uwielbia rośliny, już nawiązywałam do Persefony, ale w jednym momencie mamy najazd na suszki, suszki e, ostów.
I wydaje mi się, że to jest ważny moment, zmienia się wtedy też światło. Mamy najpierw taki jaśniutki kadr, że faktycznie możemy zauważyć, że to osty fioletowe, a później robi się ciemno. To światło przechodzi w mrok, właśnie jak z pierwszego odcinka do tego, gdy Mark biegał w świetle, a Gemma próbuje się wydostać w mroku, w ciemności. I osty mają bardzo dużo znaczeń, ale ja bym chciała odnieść się przede wszystkim do znaczenia biblijnego, no bo Lumon jawi się tutaj jako samozwańczy Bóg, jako samozwańcza religia i uważa, że może sprawować kontrolę nad człowiekiem i bawić się życiem i śmiercią, co widać doskonale po Gemmie. I osty symbolizują rozkład, symbolizują gniew Boga, symbolizują karę boską w związku z tym, co robi człowiek, w związku z jego grzechami i tam, gdzie są osty, to jest potępienie człowieka. I faktycznie, jeżeli umieścimy Lumona w roli Boga i w roli religii, która określa, kto jest godny, a kto nie jest godny, to Gemma jawi się tutaj jako ta potępiona, skazana na wieczne potępienie w czeluściach, w podziemiach Lumona, błąka się po tych podziemiach. I dlatego te osty moim zdaniem pojawiły się na ekranie na trochę dłuższy moment. Gemma, gdy została zabrana przez Lumona, znowu chciałabym nawiązać do podróży bohatera, przekroczyła ten próg pomiędzy życiem a śmiercią, bo została pozbawiona tego swojego życia, jest cały czas pozbawiana tej swojej tożsamości i to potępienie też pojawia się na tym kole Campbella i następuje po śmierci odrodzeniu, więc jeszcze nie jest do końca potępiona. Je, znaczy potępienie nie pojawia się tam, pojawia się pokuta za potępienie, w ramach potępienia, więc dlatego to moje połączenie mózgowe się tutaj pojawiło. Jeszcze do tego nie dochodzi, ale wszystko do tego zmierza w momencie, gdy Mark ukończy projekt Cold Harbor. Zresztą nie jest to jedyny projekt powiązany z Markiem, bo na jego biurku stoi nagroda za ukończenie innego projektu, Allentown, czyli tego świątecznego projektu. Więc mamy odniesienia do projektów, które faktycznie już się pojawiły na ekranie w mniejszym bądź większym stopniu. Ktoś je robił albo nie wiemy, kto je robił, ale pojawiają się w bazie, więc jest tutaj odniesienie pomiędzy tym, co już nam zostało zarysowane w poprzednich odcinkach i tragizm jest jeszcze silniejszy właśnie w związku z tym, że ten creep udaje męża Gemmy i że za ten projekt odpowiadał właśnie Mark. Zmierzam tym wszystkim do tego, że wydaje mi się w tym momencie, po tym odcinku, że Lumon testuje rozdzielenie człowieka od wszystkich nieprzyjemnych zdarzeń, czyli mielibyśmy Iniego, który idzie do dentysty, który leci samolotem i przeżywa turbulencję, który wypisuje kartki lewą ręką. To też jest istotne, że akurat lewą ręką, bo Gemma jest praworęczna i nie znosi wypisywać kartek z podziękowaniami, a tu jest zmuszona do tego cały, cały czas. Więc te wszystkie nieprzyjemne momenty Są zrzucone na barki Iniego. Outie w związku z tym ma żyć bez żadnych nieprzyjemnych momentów. Początkowo chciałam odnieść te pokoje i jej przeżycia do tych temperamentów, które miał ujarzmić Kier, ale wydaje mi się, że to nie o to chodzi, że właśnie chodzi o to, żeby chip był wyzwalany w tym momencie, w którym chcemy. O tak po prostu, bez żadnych ograniczeń. Mamy nieprzyjemną wizytę u dentysty, spoko, inni się tym zajmie. Nasza inna tożsamość się tym zajmie. I Gemma faktycznie później odczuwa ból, kojarzy, w którym pokoju, z którym pokojem wiąże się ten ból, no bo ona za to odpowiada, jak się ubiera, no i ona jako Gemma przechodzi między pokojem a pokojem, to ona jest na tym korytarzu, ale nie jest w stanie przywołać detali tego, co się wydarzyło, jak się wydarzyło. Być może Lumon dąży do tego, żeby w ogóle te wspomnienia w związku z samym bólem były wykorzenione, bo pewnie jest w stanie chipem uderzyć w taki ośrodek mózgu. Miałam jednak wrażenie, że Gemmie zaciera się różnica między Ini a Outie i w związku z tym właśnie, że oni tak sobie zmieniają jej te tożsamości, cały czas ją przełączają, włączają, przełączają, włączają, po sześć godzin chodzi między tymi pokojami, u dentysty siedzi dwie godziny i wnoszę po tym, co się dzieje na koniec odcinka, gdy ona ucieka jako Gemma, próbuje się wydostać jako Gemma, no ale jedzie windą i zamienia się w Miss Casey. I Miss Casey ponownie, tak jak już wcześniej było to zarysowane, ona nie chce wracać. Ona ma tę przebitkę, że chce stąd wyjść. W podświadomości jej to zostaje. Chip się wylewa i ona faktycznie czuje, że powinna opuścić to miejsce, no ale Milkshake jej na to nie pozwala, uniemożliwia jej ucieczkę z Lumona. I ostatnie słowa, jakie wypowiada Miss Casey, to gdzie jest? Natomiast gdy wjeżdża windą, wybudza się jako Gemma, odpowiada Mark, więc to jeszcze bardziej potwierdza tę moją tezę, że ten chip się po prostu wylewa. Z takich pomniejszych rzeczy zostało mi jeszcze parę kwestii. Między innymi po piątym odcinku ponownie wraca Tołstoj i Auferstehung, które pojawia się na lodówce Marka, czyli Zmartwychwstanie. Jest to powieść poświęcona niejakiemu Niechludowowi, który dopuścił się haniebnych czynów, zgwałcił dziewczynę i porzucił ją w tym stanie, a później, gdy jest przysięgłym, okazuje się, że ta sama dziewczyna, już kobieta właściwie, jest skazana za morderstwo. I Niechludow poprzysięga sobie, bynajmniej nie z altruistycznych pobudek, że będzie wykorzeniał zło ze świata, tak w skrócie. I on przyjmuje swój system religijny, który opiera się na pięciu zasadach życia, których konieczne jest zachowanie. I to są zupełnie inne zasady życia, jakie pojawiły się u Kira, ale nadal pojawia się ta paralela, no bo Niechludow też szuka odpowiedzi w Biblii, a Kier wymyśla swój własny system religijny.
I ponownie zresztą, czy to odnosząc do buddyzmu, czy odnosząc do podróży bohatera Campbella, pojawia się motyw odkupienia, motyw całkowitej transformacji w związku z czynami, które popełniło się wcześniej. Też chciałabym jeszcze napomknąć, tak w kilku zdaniach dosłownie, że totalnie nie ufam Rickenowi. I nie ufałam mu już, jak sobie przeczytałam te kilka rozdziałów The U U R, a teraz to już w ogóle, gdy mamy te przebitki potwierdzające, że oni faktycznie się kumplowali wszyscy i spotykali i było miło, ale Ricken zachowuje się bardzo dziwnie. W ogóle nie jestem w stanie sobie go wyobrazić, nawet widząc to zdjęcie, że potrafi się tak wspinać jak gekon, ale mówi tam o rafinowaniu moczu. W ogóle ten dobór słów jest dziwny. Zostawiam tak to pod rozwagę. Dajcie znać, co o tym myślicie, ale mi się to po prostu nie podoba. Czuję, że coś tutaj jest nie tak. A propos jeszcze właśnie takich małych momentów. Mamy dwie rozmowy Drummonda z doktorkiem i on mówi doktorkowi, że jak Mark ukończy projekt Cold Harbor, to doktorek będzie musiał się pożegnać z Gemmą, co też potwierdza, że planują sprawdzić na niej, jak zachowa się w sytuacji rozdzielenia i śmierci. I też w tym kontekście doktorek rozmawia z Gemmą na temat przyszłości. Mówi jej, że musi jeszcze wytrzymać. Ja już tam parafrazuję, że wszyscy ją później zobaczą i ona zobaczy świat. Tylko że wydaje mi się, że to nie będzie już ta Gemma i to nie będzie już ten świat, bo Lumon wymyślił sobie, że stworzy świat utopijny, świat wolny od bólu, świat, w którym ból jest przeniesiony na Innis, a Auti mogą sobie żyć w tej właśnie utopii i sielance. I właśnie moim zdaniem tym końcowym testem ma być Cold Harbor. Nie wiem, czy powiązany z lawiną błotną, ale jeśli tak, jeśli chcą testować tę śmierć, jeśli chcą ją poddawać serii eksperymentów, odradzać, ożywiać, to to brzmi nie tylko tragicznie, ale przede wszystkim niesamowicie mrocznie. I jeszcze w kontekście Drummonda pojawia się zespół bardzo podobny do zespołu M D R, który cały czas obserwuje pracowników. Kamerki są zainstalowane w komputerach, więc oni bacznie śledzą każdy ruch, nic nie umknie ich uwadze. Kontrolują nie tylko projekt, ale i ludzkie zachowania. I co moim zdaniem jest tutaj najdziwniejsze, nawet nie to, że oni to kontrolują, bo przecież to Lumon wszystko kontroluje, ale to, że oni wyglądają bardzo podobnie, że to nie jest tak jeden do jednego, ale że jest to uczucie uncanny valley, gdy się na nich patrzy i dla mnie to jest w ogóle jeszcze bardziej przerażające w związku z tym. W ogóle to był chyba najmroczniejszy odcinek. Począwszy od tego, że dowiedzieliśmy się, że Gemma żyje, że jest torturowana, że jest torturowana każdego dnia w związku z tą serią eksperymentów, ale też, że doktorek jej mówi, że Mark ruszył do przodu, że ma nową żonę, że ma dziecko. To wszystko musi ją niesamowicie boleć. Same kwestie właśnie poronienia, utraty dziecka, starania się, być może nawet Lumon negatywnie na nią wpływał, być może Dawał jej leki, które na to wpływały, bo już zauważył, że jest dobrym królikiem doświadczalnym i że chce ją pozyskać i że została po prostu uprowadzona. Jest tutaj cała masa mroku, który po prostu wylewa się z ekranu i podbija to jeszcze bardziej odczucie tej podróży po zaświatach i tego, że Mark i Gemma są wzorowani na Orfeuszu i na Eurydyce. Jeżeli wydarzenia będą brnęły tak samo jak w micie, to wszystko zakończy się po prostu tragicznie. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale jest mało czasu. Jest mało czasu, bo gdy tylko Mark ukończy projekt Cold Harbor, to Gemma już nie będzie potrzebna. Przynajmniej tak można to wywnioskować. Mało też jest czasu w następnym odcinku, bo ten następny odcinek ma trwać trzydzieści siedem minut. To jest niesamowicie mało, więc boję się, jaką bombę szykują nam twórcy. I tym nieoptymistycznym akcentem kończę mój przeciągły wywód. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Dajcie znać, jakie Wy macie przypuszczenia, teorie, co pominęłam, co tutaj jeszcze można wywnioskować i co po prostu o tym wszystkim myślicie, jakie macie przewidywania. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.